Dajcie. Dajcie. Poczekamy, poczekamy. Słuchajcie, kochani. Jest Jurek, jest Marcin. <laughs> Jest nas trochę. <laughs> Jelenia Góra. Miasto cudów. Słuchajcie, coś wam pokażę. Główne, jedno z większych rondo w Jeleniej Górze, moi drodzy. I teraz obrócę kamerkę. Miasto cudów. Normalnie El Presidente Jerry. Zobaczcie, co odpierdzielił tutaj. Słuchajcie. Patrzcie to na to. Widzicie to? Jerry zrobił coś takiego. Wymyślił sobie na rondzie. Słuchajcie. Jestem na rondzie. Słuchajcie. To są jaja. Miasto cudów, Jelenia Góra. Dziurawe drogi, brak mostów, zerwane mosty. Dziura na dziurze. A Jurek zleca wykonanie czegoś takiego. Big, ten człowiek, który... Ja nikogo nie segreguję, nikomu nie zabraniam robić z jego pieniędzmi co chce. Ale słuchajcie, co oni odpierdzielają tutaj, to się w głowie nie mieści. Ile to kosztuje? On to zlecił, Jerry zlecił to MPGK. MPGK to wykonało. Słuchajcie, tu instalacja jest, to będzie jeszcze będzie podświetlone, widzicie? Na stojaczku. Spawane to wszystko. Takie cuda. A tam łobuz jeszcze, łobaz. O, widzicie? Ten osioł na Sejm RP z lewicy jeszcze się śmieje z tego wszystkiego. Zobaczcie. To są cyrki. Normalnie jaja. O. A łobaz jeszcze wisi tutaj. Łobaz jeszcze ten P. Oseł, normalnie osioł jeszcze tu wisi. Kampania dawno się skończyła, a on jeszcze tu wisi. <clears throat> O! I dołączył do nas tutaj król Jeleniej Góry, słuchajcie. <laughs> Największy celebryta w Jeleniej Górze. <laughs> Marcinek. Powiedz, Marcinku.
Siema, siema.
<laughs>
Słuchajcie, szczyt hipokryzji. Tam macie jednego truciciela. Stokrotkę. Tam macie, moi drodzy, zaraz gdzie? Tam Biedronka. Tak? Tam jest Biedronka. Słuchajcie, koło ryneczku.
Tam jest Biedra, tam jest Biedra. No.
Tam jest Biedronka koło ryneczku. Kolejny truciciel. Lidl, który się niedaleko stąd znajduje.
Też tam jest.
Współgra. Tak, też jest tam. Współgra z Owsiakiem. Przeczytajcie raporty nikowskie. Dlaczego to napiętnujemy i dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że raporty Najwyższej Izby Kontroli pokazują, że żywność w Polsce jest rakotwórcza, niebezpieczna i najgorsza w Europie. Ci hipokryci, moi drodzy, z Platformy Obywatelskiej i PiSu, z tym, jak on tam się nazywa, Andrzej, amerykańska parówka wypełniona izraelską treścią, wspierani przez korporacje,
Andrzej Juda.
wzięli sobie, rozumiecie, Owsiaka, który pierze ludziom mózgi, I Lidl zbiera do puszek pieniądze, sprzedając rakotwórczą żywność, wspierając Owsiaka, bo Owsiak zbiera na respiratory.
Nie Owsiak zbiera, tylko dzieci zbierają dla Owsiaka.
A dzieci zbierają dla Owsiaka.
Dzieci, to jest różnica, moi drodzy. Dzieci zbierają dla Owsiaka.
I w tym kraju, jak się mówi, moi drodzy, że powinien być system laboratoriów kontroli jakości żywności i żywność powinna być zdrowa, powinna być podstawą życia, a w szczególności u kobiet w ciąży i u dzieciaków, które no, notabene w przedszkolach, w szkołach dostają rakotwórczą żywność, dostają paróweczki, dostają stuczu nakładczego, dostają, moi drodzy, pieczywko, które zawiera glifosat. No i cóż, moi drodzy, widzimy tutaj.
Odwrócimy.
Mamy zrobione tutaj serduszko, które zlecił wykonać prezydent miasta Jeleniej Góry,
Jerry.
który schował, moi drodzy, wyniki badań laboratoryjnych dzieci na zawartość glifosatu do szuflady i pali głupa. I pali głupa i mówi, że to wszystko wina rolników. Chciałbym powiedzieć, że 80% żywności w naszych sklepach znajduje się z importu. Właśnie tych korporacji, które wspierają pana Owsiaka. Między innymi TVN, który tak bardzo mocno promuje tą całą akcję. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że TVN promuje, moi drodzy, i żyje bardzo dobrze z reklam, a między innymi paróweczek, tych słynnych paróweczek, z którymi się sądzę w sądzie. Moi drodzy, to jest szczyt hipokryzji Głupoty i niech się ten naród w końcu obudzi, bo gdybyśmy mieli system kontroli jakości żywności, a każdy z nas płaci podatki, a w tym kraju nic nie jest kontrolowane, to nie byłoby dzieciaków na onkologii. Jakby nie było dzieci na onkologii, nie byłoby tej przyczyny w ogóle, o której mówimy, że jesteśmy truci, to niepotrzebny byłby Owsiak z tą całą chucpą wyprawianą w Polsce, która została no, tutaj przez masonerię, można powiedzieć, wprowadzona. Zwracajcie uwagę na to, co jecie. I teraz zobaczcie, sponsorami tej całej akcji pana Owsiaka są głównie producenci żywności. Jak nie chipsów, którzy bardzo szkodliwą żywność robią, jak nie jakieś firmy z branży mięsnej, cudów niewidów i ci głupi sportowcy dają się tak nabierać. Żrą to gówno, moi drodzy, bo taka dzisiaj jest tendencja, taki trend jest w konsumpcji rakotwórczej, niebezpiecznej żywności. Już piszą o tym jeden z raport NIK-u. Schował go Mateusz Morawiecki pod dywanik. Banasiak zrobił poprawkę, zrobił raport Najwyższej Izby Kontroli, pokazał w tej chwili na nowo, że jemy coraz gorszą żywność, najgorszą w Europie.
Najgorszą, najgorszą.
I taki Lidl, bezczelny Lidl, który to nie jest firma niemiecka, moi drodzy. Ani Lidl, ani Biedronka, moi drodzy, ani ten Auchan, ani Kaufland, czy to nie są korporacyjne, nie są, moi drodzy, niemieckie, holenderskie, czy belgijskie, czy tam szlak wie jakie firmy, tak? Czy duńskie, nie wiadomo jakie, portugalskie. Na pewno jest to jedna grupa kapitałowa, która sobie tylko podzieliła te nazwy na różne kraje, żeby nas tak ogłupiać. Żywność jest jednakowa we wszystkich tych marketach i moi drodzy, Lidl, musicie mieć świadomość, że Lidl jest też producentem żywności, bo jest pod marką Lidla produkowana żywność. I jaka jest ta żywność produkowana? Moi drodzy, na rynek niemiecki całkowicie w innych gramaturach, innej jakości, w innych surowców, z innych dodatków. Jest bardziej zdrowsza niż na rynek w Polsce. Więc ten sam Lidl dwojako traktuje konsumentów. Tutaj w związku z tym, że mamy no, całkowicie odmienne normy żywnościowe, bo tak pozwala ten frajerski rząd Prawa i Sprawiedliwości truć Polaków, to można, moi drodzy, to robić. I niejednokrotnie słyszymy Jak słyszeliśmy od tych wyznawców Tesco w Polsce, dyrektorów, że oni nie trują ludzi, oni dostarczają taką żywność, jaką sobie życzy konsument, jaką dopuszczają normy, więc oni nie łamią prawa. Ale to, że oni, moi drodzy, wiedzą, że sprzedają rakotwórczą żywność, a normy na to pozwalają, to nie upoważnia ich to do tego, żeby w sposób świadomy nas truć i w sposób świadomy i bezczelny, moi drodzy, zarabiać na nieszczęściu dzieciaków. Wynikiem właśnie tego wszystkiego, ich bezprawnej takiej działalności, maksymalizacji trucia, używania takich dodatków ilości chemicznych związków do żywności jest dziecko na onkologii. I dzisiaj pan Owsiak hipokrytą jest wspólnie z trucicielami, bo można powiedzieć w sposób odpowiedzialny, jestem to w stanie udowodnić, ponieważ raporty nikowskie o tym dokładnie mówią, że żywność jest sprzedawana, niebezpieczna i rakotwórcza. Więc zarządy tych firm, które tutaj na terenie Polski się umiejscowiły, a rządy polskie Donalda Tuska, moi drodzy, właśnie tego lidera, tego bożka, bo przecież Jerzy Łużniak to ma bożka w domu, se postawił jak Buddę Donalda Tuska i do niego się modli, pozwoliły między innymi na oddanie dystrybucji, handlu, systemu przetwórstwa rolno-spożywczego i dzisiaj jesteśmy ofiarami, wszyscy obywatele jesteśmy ofiarami, wszystkie dzieci w Jeleniej Górze są ofiarami przestępczej działalności korporacji zagranicznych na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. To wszystko, moi drodzy, jest jeden wielki bandytyzm. Miałem ze sobą wziąć tu butelkę Roundupu, ale nie byliśmy przygotowani, że zrobimy tutaj dzisiaj audycję. Ale moi drodzy, ten Roundup nie wziął się bez powodu. To jest jeden z elementów celowej depopulacji narodów i nikt o tym nie wie. Więc jak żono chcesz pozbyć się męża, kup butelkę Roundupu, dolewaj mu do herbaty i do zupy. Nie będzie wiedział, kwestia pół roku na pewno kotnie w ramki. Chcesz się pozbyć sąsiada, dolej mu to do studni. Na pewno konsumpcja takiej wody przy takim stężeniu, moi drodzy, doprowadzi go na onkologię. Także jak chcecie się pozbywać kogoś, możecie to robić w majestacie prawa. Nikt nie będzie wam tego w stanie udowodnić. Dlaczego? Dlatego, że moi drodzy, w żywności jest to powszechne. Jest to obecne, więc tak naprawdę nikomu nie będzie można udowodnić Celowego, specjalnego trucia.
O!
No bo skoro producenci nas mogą truć, a prokuratorzy kiwają ramionami i chodzą w tych stogach ze smugą, moi drodzy, bo jelito rozszczelnione. No i to jest taka prawda, moi drodzy, tak wygląda. Dzisiaj prokuratura, ministerstwa, wszystko mają w dupie trucie i mamy do czynienia z bandytką. Mamy do czynienia z bandytką w systemie rolno-spożywczym, systemu przetwórstwa rolno-spożywczego. No i tutaj, moi drodzy, pan Łowsiak
Zbawiciel, zbawiciel, zbawiciel.
z panem hipokryta, hipokryzja Łużniaka i Owsiaka. To jest element za pieniądze mieszkańców Jeleniej Góry.
No właśnie.
Ale Jurek, słuchaj, ja mam nadzieję, bo Jurek do Jurka napiszcie do siebie list, kto za to ma zapłacić. Bo ja nie zamierzam, jako mieszkaniec Jeleniej Góry, płacić za ten kabaret, za ten cyrk, który oni tutaj zrobili. Moi drodzy, pod stument wylali. Zobaczcie, to wszystko dla Jurka Owsiaka. Jerzy Łużniak Bożka se postawił z Donaldem Tuskiem i się modlą jeden do drugiego wieczorami. Tylko nie wiedzą, moi drodzy, że to niedługo to się skończy bardzo wielkim upadkiem państwa polskiego, bo ci złodzieje z Platformy i ci złodzieje z PiSu do tego właśnie doprowadzili ten kraj, moi drodzy, na skraj upadku, ale to wszystko za zgodą wszystkich obywateli, wszystkich Polaków.
Narodu.
Bardzo dziękuję wam. Pozdrawiam z ronda Łowsiaka.
<laughs> Widzicie?
No, jakie rondo, jakie rondo, znaczy tak, ja inaczej może powiem.
Nie?
Słuchajcie, zobaczcie, tu jest kupa bagna, nie? Słuchajcie. <clears throat> Jaki Łowsiak? Takie rondo. Jakie rondo? Takie serce. Jakie serce? Taki prezydent tej Jeleniej Góry. Dziura na dziurze. Dziurą pogania, moi drodzy, ale Łużniak w dobie kryzysu 9,5 tysiąca podwyżki sobie dał.
Mosty pozrywane.
Także odpowiedzcie sobie, czy chcecie takiego prezydenta, czy chcecie taki kabaret, bo to się już w głowie nie mieści, a ci w Jeleniej Górze, moi drodzy, znakomita większość, jak czytam te komentarze, moi drodzy, na Jelonce, to widać, że dziury macie po glifosacie i to zdrowe. <laughs> Tym miłym akcentem spokojnej nocy.
Przemawiał do was miejscowy tutaj <laughs> celebryta. <laughs>
Jakie rondo, takie bagno.
Takie rondo mamy w Jeleniej Górze. Jerry Łużniak tutaj szaleje, słuchajcie, dziura na dziurze, mosty pozrywane, ale serce jest na środku ronda. Trzeba się pokazać, no bo przecież przekaz musi iść w Polskę, że Jerry coś robi. 9600 zł podwyżki brutto.
19 600 wypłaty miesiąc.
W sumie łącznie tak, prawie 20 tysięcy zarabia miesięcznie. No to tak sobie obliczcie, ile wam potrzeba na to, żeby zarobić takie pieniądze.
I kolejna sprawa, 1000% podwyżka
Zawody, zawody, zawody.
za wodę dla przedsiębiorców.
Tylko w tej wodzie, moi drodzy, musicie mieć świadomość. Tam jest strąd, tam jest nadmiar aluminium. Moi drodzy, Jelenia Góra już słynie z najlepszej wody. Uzdrowiskowe, słuchajcie, Cieplice, uzdrowiskowa woda. Mamy tylko 3750 chyba 3 kilometry rur azbestowo-cementowych.
Azbestowy.
Pijecie z rur azbestowych, całe Zabobrze. No, moi drodzy, nowotwory to już jest jak grypa, wiecie? Oni w tej chwili już się tak w tym mieście Jelenia Góra przyzwyczaili do tych nowotworów, jak do tej pandemii.
Tak, 1000%.
Wchodzą w maskach, świrują, palą głupa. Tak? I takiemu prezydentowi to pasuje, słuchajcie, dziura na dziurze. Można zawieszenie zgubić, ale Jurek, naprawdę, ta podwyżka ci się należała.
<laughs> Jerry, <laughs> jesteśmy za tym, żeby największy nierób w mieście dostawał jak najwięcej. Normalnie za to, co robi ten klient, to... Ja nie wiem, że jeszcze żaden śmietnik się nie znalazł, żeby go wywieźć. Tak jak to robią.
Słuchaj, Jurek, ja ci coś powiem. Za takie dymanie tego społeczeństwa i tego miasta, Jurek, to ty naprawdę musisz Nobla dostać. I jeszcze jedną podwyżkę. I słuchajcie, gwiazdka do nieba.
<laughs> Patrzcie, Straż Miejska przyjechała na zlecenie Jurka.
Patrzcie, strasznie przyjechała.
Słuchajcie, dla zlecenia Jurka jedzie do nas.
Pilnują serduszka, słuchajcie.
Pilnują serduszka. <laughs> Straż Miejska przyjechała, żeby popilnować.
Pojechali w koło, słuchajcie, pilnują serduszka. Widocznie oglądają naszą relację, także zapraszamy panowie ze Straży Miejskiej. Nie bądźcie, bądźcie z nami. Dzisiaj będziemy o 24 odpalimy serduszko do nieba.
Odpalać serduszko.
Jak pierdniemy, to rondo zniknie razem z Jurkiem.
<laughs> I tym miłym akcentem, moi drodzy, spadamy stąd, no bo co tutaj... To jest miasto cudów, słuchajcie. Jelenia Góra to miasto cudów. Tu sami cudotwórcy mieszkają i rządzą przede wszystkim, rządzą. To jest czerwona kotlina, tak zwana czerwona kotlina. Tu pełno jest ubeków, zomowców. No i prezydent jest były milicjant przecież. Jurek jest były milicjantem, no żeby...
Nie.
Nie?
Ja słyszałem, że ten, on był w ZOMO.
Formacji jakiejś. W ZOMO był. A, to on pałował.
Tak mi mówili, że to chyba w ZOMO.
Pałasz. Tak, tak?
Ale nie, patrz.
A, to donoszą już na niego.
Krążą, krążą.
Krążą, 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 o, słuchajcie, no krążą.
Słuchajcie.
Kazał im jeździć, to krążą, jeżdżą.
Pilnują serduszka. Słuchajcie.
Za nasze pieniądze, słuchajcie, za podatników pieniądze, pilnują serduszka. Czujecie to?
Pilnują serduszka, słuchaj.
To są jaja. W tym kraju, jak się nie weźmiemy, nie zrobimy z nimi porządku. I słuchajcie, jest po 22, dzieci nie oglądają. Trzeba im taki wpierdol spuścić, żeby popamiętali wreszcie, żeby popamiętali.
Ale przyjechaliśmy im, słuchajcie,
Słuchaj, jest, są.
no,
Są, jest. <laughs> Do nas. Straż Miejska.
przyjechaliśmy was, chłopaki, przyjechaliśmy was wesprzeć w pilnowaniu serduszka.
<laughs> Popilnujemy razem. <laughs>
<laughs>
O.
O.
Pilnujemy razem serduszka z wami.
Przyjechaliśmy was wesprzeć w pilnowaniu serduszka, no. Inwentaryzację, robimy inwentaryzację dziur w drogach.
W całym mieście dziur od groma.
Wpadłem tam w jedną dziurę, tam w drugą.
Zawieszenie można zerwać.
Panowie, byliście na monitoringu, tak?
Tak jest.
Nagrani, że byliście tam,
A my też nagrywamy.
Pilnujemy serduszka.
że byliście na rondzie, na tym serduszku, tak?
Tak.
Nagrywamy też.
Ale ja nie wyrażam zgody, żeby pan to nagrywał, ale musi pan zmienić,
A pan jest funkcjonariusz jest, proszę pana. Funkcjonariusz.
zamazać twarz, zmienić, oczywiście, zmienić mój głos.
Nie, w życiu. Sąd wydał wyrok taki, że można teraz funkcjonariusza publicznego pokazywać.
Panie Armandzie, prawa autorskie, ustawa o prawach autorskich i tak samo RODO.
Prawa autorskie? To ja mam prawa autorskie, bo ja prawo mam takie.
Ja też, bo moja twarz jest moim prawem autorskim.
Tak, ale jako funkcjonariusz, jako prywatny człowiek, jako prywatnie po pracy, oczywiście, jak najbardziej, zgadzam się z panem, ale jeżeli pan jest w pracy, wykonuje obowiązki, nie, no szanuję pana, dlatego jestem na siebie już skierowałem.
Ale moja twarz jest moim prawem autorskim też. Także może pan, ale poniżej może pan używać. Panowie, wiemy, o co chodzi, tak? Ja muszę od panów dokumenty, zostaniecie panowie
O, będzie wniosek.
Nie mam przy sobie.
wylegitymowani. Ma pan?
Nie.
Nie mamy, nie mamy, bo my, wie pan.
Ale ja znany osobiście.
Ja wiem. Ja wiem, ale
Spontanicznie, my
Ale
ja muszę...
na oświadczenie będzie.
Panie Marcinie, ale ja muszę spisać, tak, także...
jakbyście nie wiedzieli, zawsze można zadzwonić do Jurka, on potwierdzi.
<laughs> Jurek wszystko potwierdzi.
Do Łużniaka.
No.
Dobra.
I co, kolejny będziemy mieli. Ale teraz Jurka wezwiemy na świadka.
Ale przyjechaliśmy chłopaków wesprzeć, kurde, w pilnowaniu serduszka.
A miał pan iść do domu spać grzecznie. No to jutro.
No, ale przyjechałem zobaczyć, bo pan mówił, że jedziecie, kurde, gdzieś tam pozwiedzać. To ja mówię, przyjadę i was zastąpię.
Kochani, <clears throat> żeby nie było, kończymy tą transmisję, słuchajcie, no tu
Jedzie tu też patrol policji.
Też pilnować serduszka?
pogadamy sobie chwilę.
Też porozmawiam z wami.
Jurek, ten Łużniak, pozdrawiamy cię serdecznie.
Panowie.
Słuchaj, jedzie patrol policji, będą pilnować z nami serduszka.
<laughs> To poczekamy jeszcze na patrol może.
Pozdrawiam. Pozdrawiamy Łużniaka.
Nie, potwierdzą wasze dane, tak?
I Owsiaka. Słuchajcie,
Aha.
No takie.
Ja nie wspieram. Nie wspieram, nie wspieram i nie wesprę tego ichszego Owsiaka, bo wiadomo, z jakiego pochodzenia jest ten człowiek.
Czekaj, ja się też odpalę.
Jak robi Polaków w balona, on uważa, że to on kupuje. No niestety, nawet ci, co to robią, nie mam nic przeciwko temu, ci, co robią, co dają te pieniążki, niech dają, dawajcie, jeśli chcecie, macie taką potrzebę, róbcie.
Ja nie.
Nie neguję tego absolutnie.
Dobra, podam pan dane.
Ja nie daję i nie dam. Dlatego, że nie lubię być robiony w balona. Po pierwsze, dla niego zbierają dzieci, nieletni, to przede wszystkim.
26, 9, 74.
Moi drodzy, i ten sprzęt powinno... Ja mieszkałem w różnych krajach w Europie. I jeśli mówiłem o takiej akcji, o jedzie, jedzie patrol.
Jelenia Góra.
Mówiłem o takiej akcji, to ludzie się pukali w głowę i mówili, że państwo powinno zapewnić taki sprzęt.
Anatoliana.
Państwo powinno zapewnić taki sprzęt. Państwo, czyli my wszyscy.
Żyją jeszcze?
Kończ pan rozmowę, bo ja potrzebuję pana legitymować.
Tak z ciekawości? Spokojnie, później.
Ja prowadzę, proszę pana, dziennikarską relację.
Ale my też robimy...
Więc, moi drodzy,
Tak z ciekawości żyją
Tato.
jeśli państwo tego, a państwo jest okradane przez tą bandę, PiS bandę i Platformę, i Lewicę, i Konfederację, i jeszcze innych, my pilnujemy serduszka.
Są panowie! Przyjechaliśmy serduszko przypilnować. Panowie z nami będziecie pilnować serduszka?
<laughs> Widzicie, słuchajcie, po co to wszystko, po co to wszystko? Słucham pana? Pan do mnie coś mówi? Jak skończę, to podejdę, powiedziałem panu. No. Pan chce wymusić coś, pan chce na mnie? No.
Pilnujemy serduszka.
Szacuneczku jeszcze pana nauczę, za chwilę to będzie pan ten, no.
Ale my kulturalnie mówimy.
No, kulturalnie, no właśnie. A nie będzie tu krzyczał na mnie. <clears throat> Nie dostał się do policji, to poszedł do straży, no.
Panie Marcinie, tam jest...
I tak to właśnie jest, no, z tymi ludźmi.
3, 3, 6, 6.
Moi drodzy, nie wesprę, róbcie jak chcecie. Pamiętajcie, że dzieci nieletni zbierają dla Owsiaka, a to są, nie Owsiak funduje ten sprzęt w szpitalach, tylko wy to robicie.
Tak? Czekaj. 7, 4,
Ale jemu przypisane są wszystkie zasługi. I sprawdźcie jego statut firmy, i sprawdźcie rozliczenia finansowe firmy Owsiaka i zobaczycie, na co pieniążki idą.
0, 7 i 9. Ja? <clears throat> Że?
Na co idą też pieniążki, na utrzymanie jego fundacji.
Nie ma. Panowie, ja chciałem zapytać, to jest jakiś znak drogowy?
Ile tego idzie i jakie premie są tam wypłacane. Co moje?
No.
Dobra.
To koledze pan poda, dobra, bo ja potrzebuję
Kolega niegrzeczny jest, to mu nie podam, bo mi się nie spodobał.
A jakieś uzgodnienie z ruchem drogowym, bo to jest
Ja panu podam, bo pan jest uprzejmy.
A my się spotkamy jeszcze w lutym sądzie, panie
na środku ronda?
Wiem, że się
No ja
Armandzie, tak?
spotkamy, wiem.
chciałem
Dobra.
No.
zgłosić tu jakieś postawienie
4 lutego z tym panem w sądzie się spotykamy, tak?
na środku drogi.
Czy 20?
Nie pamiętam.
20, no.
Dobra, imię pamiętam, to nazwisko już zapomnę.
Ale ja byłem, oni mówią, że to jest jakaś architektura techniczna.
Gady. Także...
Pan Armand się urodził.
O, dawno temu, w 73. No.
Nie tak dawno.
<laughs> Marzec 20.
Ale
No. Także kochani, pozdrawiamy z Marcinkiem. Jesteśmy tutaj dwaj jeleniogórscy wojownicy. Co jeszcze potrzeba?
Oj, jest łobuz
Lecimy dalej.
PESEL-u nie mam, nie mam PESEL-u, nie mam.
i serduszko
Nie, ale
Adres do
do nieba.
gdzie pan się urodził?
korespondencji proszę wpisać Matejki 38.
Tak, ale gdzie pan się urodził?
W Jeleniej Górze, no jeleniogórzanin jestem, no. Jurek, Łużniak.
Ale coś słyszałem Kowarę, dlatego tak się pytałem.
A nie, to tylko do korespondencji tam podaję.
No.
Jurek, urodziłem się w Jeleniej Górze. Przez całe życie tyle dziur, co teraz jest za... Ja mam hasło. Jurek zastał Jelenią Górę murowaną, a zostawił rozkopaną.
Dobra, panowie, bo to
Hipokryzja Łowsiaka i
Imiona rodziców.
Ale oni nie RODO nie mogę podać.
Łużniaka.
RODO, no.
Panie Armandzie.
<laughs> RODO nie mogę. Dobra, kochani.
Panie Marcinie.
Zamykamy, kończymy.
Tak?
Pozdrawiamy was z Jeleniej Góry, miasta cudów. Hipokryzja nie zna granic, moi drodzy. Jerry, prezydent, z Jerrym Owsikiem.
Była możliwość, że pan wchodzi na rok. Ja tego tutaj nie potwierdzam, bo tego nie widzę.
Katastrofa, co tu się odpierdziela. Za czyje pieniądze? Za czyje pieniądze? Podwyżki 100%, 1000%, przepraszam, za czynsz, za wodę dla przedsiębiorców, podwyżki gazu, podwyżki energii elektrycznej, wszystkiego podwyżki tutaj są.
Ale to ja chciałem sprawdzić, czy to jest jakiejś było tragedii budowlanej, bo nie wiem, czy to jest czy montowane.
Umowa jest taka.
Czynszów za mieszkań, a Jerry dostał podwyżkę 96%.
Nagrywać sobie z daleka, robić zdjęcia.
Słuchajcie, jaja, jaja, miasto cudów. Pozdrawiamy serdecznie, Team Bustowski, Przebudzeni Konsumenci. Róbmy rozpierduchę wreszcie w tym kraju.
Ale ja się tak zastanawiam, jaki tam jutro postawił swój rola
Róbmy rozpierduchę w tym kraju. Pogonić te świnie, co są przy żłobie. Pozdrawiamy serdecznie.
na skrzyżowaniu.
Trzymajcie się, hej.